Panie premierze, czy był pan agentem Stasi o pseudonimach Jakob i Sztubek? Szanowni rolnicy, drodzy mali i średni przedsiębiorcy. Mali i średni, bo duzi i więksi poradzą sobie w każdych warunkach. To do Was y, chciałbym przemówić jako kandydat Konfederacji do Sejmu z województwa świętokrzyskiego, numer trzy na liście, drużyna Grzegorza Brauna. Chcecie lockdownów, chcecie kolejnego łupienia, mordowania waszych przedsiębiorstw? Głosujcie na rząd i na łże prawicy.
Szczęść Boże. Gdybym głosował w okręgu wyborczym trzydziestym trzecim, Świętokrzyskie, Kielce, okolice, gdybym w tym okręgu miał oddać mój głos piętnastego października, oddałbym go na Piotra Heszena.